Witam serdecznie, pokażę, jak przygotować pierogi leniwe. Do przygotowania będziemy potrzebowali jeden kilogram ugotowanych ziemniaków, pięćset gramów twarogu chudego, tłustego lub półtłustego, dwieście gramów mąki pszennej, trzy łyżki mąki ziemniaczanej, dwa jajka, jedną cebulę, sól, pieprz do smaku, olej do smażenia oraz tłuszcz do polania gotowych pierogów. Najpierw przygotuję cebulę. Cebulę kroję na mniejsze kawałki. Cebuli nie trzeba drobno kroić, ponieważ będzie zmielona z pozostałymi składnikami. Następnie cebulę smażę na rozgrzanym oleju, tak żeby się zrumieniła. Teraz w maszynce do mielenia mięsa mielę ziemniaki, cebulę i ser. Do zmielonych składników dodaję jajka, mąki, doprawiam solą i pieprzem i wyrabiam dłonią, tak żeby powstała jednolita masa. Następnie ciasto wykładam na blat podsypany mąką i przerabiam. Następnie odcinam kawałek ciasta i formuję wałek. Następnie kroję na mniejsze kawałki.
Do gotującej się lekko osolonej wody wrzucam partiami pierogi i gotuję od momentu wypłynięcia około jednej minuty. Następnie wyjmuję łyżką cedzakową i polewam tłuszczem. Pierogi możemy polać roztopionym masłem, podsmażonym boczkiem razem z cebulką lub słoniną. Jeżeli Państwu przepis się spodobał, to proszę o pozostawienie łapki w górę pod filmikiem, będzie mi bardzo miło. Pierogi leniwe są gotowe, życzę smacznego.